W wyszukiwarce wpisz www.notion.so. Teraz kliknij w przycisk Get Notion Free. Możesz założyć konto albo poprzez konto Gmail możesz wprowadzić swój adres e-mail lub zalogować się poprzez opcję Apple. Ja zarejestruję się poprzez Google. I w tym momencie Notion zada Ci kilka pytań związanych właśnie z rejestracją, do czego potrzebujesz konto, jak prowadzisz firmę, ile masz osób w firmie i tym podobne. Możesz oczywiście kliknąć Skip, aby przejść dalej. W tym momencie znajdują się dwie opcje do rejestracji. Możesz założyć konto dla zespołu lub dla siebie. Ja tutaj polecam założyć konto prywatne, czyli kliknij For Myself, następnie Take Me to Notion. I gotowe. Konto w Notion masz już zarejestrowane.